Jest taki ekspres jak na ten. Hej.
Miksery. No bo bym sobie kupiła jakiś taki.
Też ekspres. Mikser chcesz sobie kupić jakiś już taki teges?
A, ceny są masakrycznie.
No za taki ekspres to, no to już sto siedemdziesiąt dziewięć, tu masz dwieście pięćdziesiąt dziewięć, trzysta trzydzieści trzy.
No ale to jak...
Ale jak już kupować, to taki zobacz.
No ale to już jak ktoś wiele to robi ciastek jak...
O. Zobacz, jak on się tutaj jeszcze ma takie, że nie tylko się kręci.
No bo to ubija dobrze pianę, nie?
Tak?
No. Do dużych ciast, do dużego wybija. A tu patrz, maszynka do lodu. Ice maszyna.
O kurde.
A tu jest, zobacz, plastikowa maszynka do...
Ty.
do czegoś.
Patrz, tu jest i mikser. Nie? Od dołu, a tu jest do mięsa. A bo to takie małe jest, na korbkę chyba. Kasia, ale chodź, hono, hono tutaj. Chodź, chodź, chodź. To sobie kupimy, zobacz.
Co to jest? No ale co tu tylko tu nie ma.
Nie, no to chyba mikser też jest. Czy nie ma?
Nie, chyba jest.
Wszystko jest. Ale ciekawe, czy mięso mieli, czy tylko... Chodź, sprawdzimy dokładnie. Przytrzymaj, a ja sprawdzę.
A tu jest, to jest z maszynką to, bo jest narysowane.
Gdzie? No, i jaka cena tego?
No pięćset euro.
Kenwooda?
<laughs> To też chyba jest.
No. Tylko...
Tu jest narysowane. Nie, to nie. Na chleb wyrabia.
Tylko czy to się... Tylko czy to się zmieści, kurwa, u nas na kuchni? Zobacz, jakie to jest pudło, nie?
Gdzie? Coś, ty to jest nawet szersze od naszego blatu.
Olbrzym. Co jest?
To też z tarkami, ale plastikowej części takiej to odpada.
Ale co masz plastikowego? Noże są metalowe, plastikowe jest tylko ta nasa.
Wałek jest plastikowy.
Jak wałek? To nie jest wałek, to jest do wyciskania chyba soku.
No tak.
Ale to jest sama maszynka, to nie jest tak jak tam, że możesz jeszcze szatkować.
Jedna jest tu. Nie no, części są. Można.
A można! I można zobaczyć ziemniaki też, trzeć na placki ziemniaczane.
No mówiłam, no, no.
sto pięćdziesiąt jeden euro. A trzy lata gwarancji za dwadzieścia euro. No ale co masz?
Jak to się skręca? Poczekaj. No to się też tak skręca.
Kasia, zobacz, to jest jakiś dystrybutor do soku, ten plastikowy.
No to może.
A to jest, zobacz, metalowe, widzisz? Wszystko. Ciekawe, czy to głośno chodzi.
A jedna jest też. Nie wiem.
Nie, to musimy się chyba wrócić, wiesz?
Albo tam przejść dalej. Chodź, po kolei może. Pojemnicy.
To?
Grillki. A nie.
A, to jest do tego.
Do foliowania, tak?
Mhm. Taki zgrzew.
Do zgrzewania materiału.
No to są, to już są sokowirówki, tarki.
Co to wirówki? Takie zwykłe roboty.
No sokowirówka jest.
Szafa ma to, zobacz. Takiego grilla, ale to słabo.
To jest.
To nie wiem, czy nie lepiej na patelni. Albo na takim grillu węglowym.
Samowary są. Są, zobacz, o, nam to taka mała by się przydała.
I tak jest za dużo. Były, widziałem mniejsze.
Ta jest fajna. No to
Trzeba gdzieś chować. Nie ma miejsca, potrzebne,
chociaż ta jest chyba, patrz, sześćdziesiąt pięć dolarów.
potrzebne jest większe mieszkanie.
O, to jest mała.
O.
A to nie jest chyba czy, czy tak.
Tak, tylko że to wkładasz tutaj. Frytki.
A olej się.
No tu wszystko idzie.
Głównie za przeproszeniem.
Gówno, gówno.
O, to jest, zobacz.
No też, to jest ta. Wcale nie jest taka mała.
No właśnie nie.
Chodź jeszcze tych maszynek poszukamy. Jest ta za sto pięćdziesiąt jeden euro by była ta Boscha już, nie?
No to to jest takie...
Ma sporo funkcji. No ale to, to jest kombajn już. Ten Kenwood. Chociaż w sumie...
Co, masz jeszcze coś?
No właśnie nie. Już chyba więcej nic nie ma. Tylko... Ale też dziwne, że tak mało. Jedna tylko taka maszynka jest?
Bo tam duży wybór w tym.
W Media Expert?
Media Expert, no.
Możemy kiedyś przejechać.
To reszta, no.
Się wcale nie śpieszy. Tak dużo nie używamy tej maszynki.
No nie.
Czasem po niedzieli, jak robisz z kurczaka pierogi <laughs> z rosołu niedzielnego.
No, a
No dobra.
chodź jeszcze zobaczymy, może tu są te syfony takie, wiesz jakie.
No wiem. No to chyba tam na końcu, tam gdzie czajniki może. Nie? Idź, już masz żelazko, idź.
No i zobacz, tu są fajniejsze. No. Zobacz jakie to.
Dobra.
O, takie coś jest dobre, Kasia, na hot dogi. Takie małe.
No ale nie ma, wiesz, że u nas
Ale to jest takie malutkie, zobacz. I tutaj wkładasz dwa hot dogi, cyk. I na momencie są zrobione. Ale nie trzeba tego duże, no nie, ale nie trzeba, wiesz, tego dużego piekarnika odpalać na te cztery hot dogi.
cena nie jest droga. Pamiętasz, jak kupowaliśmy na takiej maszynce?
Pamiętam.
Co? Są te dozowniki do wody.
No tu jest, ale to, to jest dziadostwo. To jest właśnie to. Tylko że to, to jest, wiesz...
Wiem, ale wiesz, o ten syfon taki na ten też biologii.
No wiem.
No i co do tego? Kupisz to. Musisz kupić to, nie?
Nie, możesz soku używać jakiego chcesz, nie musisz tego.
A, bo tu są jeszcze takie te.
No bo ten nabój idzie, wiesz co, tu z tyłu. Taki.
Aha, i z tego naboju to tak jak działa jak tamto, nie?
Tak. Aha. Wszystkie takie same, kurwa, badziewie. A nie ma takiego na rękę ściskanego?
No właśnie wtedy był to.
Czym w Lidlu? To może skoczymy jeszcze raz do Lidla, popatrzymy.
No, nie ma, był tak.
Ale do tego drugiego.
Ale to już dawno było. A to było ten.
A może jeszcze gdzieś leży, ktoś nie kupił. Można sprawdzić, mamy trochę czasu jeszcze.
Zobacz, do jajek gotowania.
No też jest.
Co tu jeszcze? Kawę musimy jeszcze kupić.
No to od razu kupimy W D C kawę. Ha?
Idziemy? Wychodzimy. Gdzie masz tą wodę?
Czy idziemy tam jeszcze zobaczyć?